Hej, hej, witam Was wszystkich serdecznie, Tyrril z tej strony. W dzisiejszym filmie zapraszam Was do zobaczenia zakładania zbiornika low-techowego w nowoczesnym stylu. Dlaczego w nowoczesnym? A już Wam mówię. Zamierzam użyć tutaj jedynie roślin z laboratorium. Roślin in vitro. Dodatkowo po ułożeniu wszystkiego nie wystartujemy klasycznie z wodą, a metodą suchego startu. Coś więcej na jej temat możecie zobaczyć w filmie, do którego link właśnie Wam podsuwam. Wiem, że część z Was boi się używać roślin in vitro i dlatego też na nie się zdecydowałem. Samemu również jestem ciekaw, jak sobie tego typu sadzonki poradzą tutaj. Oczywiście mam tą świadomość, że jeśli zapewnimy roślinom odpowiednie warunki, to nieważne z jakiej hodowli będą, a sobie poradzą. Rośliny, które widzicie, które mam, otrzymałem od Mariusza Pożogi, założyciela Laboratorium 313, specjalizującego się właśnie rozmnażaniem roślin in vitro. Firma rozmnaża nie tylko rośliny do akwarium, ale również i wszystkie inne. Jako jedna z nielicznych na świecie w swojej ofercie posiada pojemniki zamykane foliowo. Kupując rośliny in vitro zamknięte foliowo, mamy pewność, że pojemnik nie był wcześniej otwierany, a zawarte w nim rośliny są w dobrej formie. W pierwszej kolejności, zanim zacznę, muszę przygotować akwarium. Część z Was pyta mnie, co robię z tym, co zostaje w zbiorniku po jego likwidacji. No to powiem Wam, że różnie to bywa. Żwirek przeważnie staram się odzyskać, przynajmniej tyle, ile się da. A piasek wraz z ziemią zanoszę na działkę do kwiatów. Po przygotowaniu zbiornika zabieram się za zakładanie. Akwarium, którym dzisiaj się zajmę, ma pojemność 25 litrów. Na samym spodzie usypuję keramzyt, tak aby całość z prawej strony utworzyła dużą skarpę. Będzie on stanowił pierwszą warstwę. Ma on dużą porowatość, przez co stanowi odpowiednie miejsce do osiedlenia się pożytecznych mikroorganizmów oraz bakterii. Dodatkowo powinien on umożliwić lepszy przepływ wody w najniższych warstwach, a co za tym idzie lepsze natlenienie, zabezpieczając korzenie przed gniciem. W ostatnim filmie poprosiłem Was o Wasze opinie na temat stosowania keramzytu w akwarium, za które wszystkim Wam dziękuję. Idąc za Waszą radą, tą pierwszą warstwę oddzieliłem od pozostałych siatką podtynkową. Wiem, że ona idealnie nie odseparuje warstw pomiędzy sobą, ale myślę, że zabezpieczy wszystko na tyle, aby keramzyt nie wypłynął, a ziemi przesypało się tylko trochę. Na keramzyt, jak już wspomniałem, ułożyłem siatkę podtynkową. Na siatkę kładę uniwersalną ziemię ogrodową. Ziemi nasypałem jedynie tam, gdzie chcę, aby rosły rośliny. Głównie chciałem, aby wszystko obrastało prawą stronę. Lewa natomiast ma być delikatnie, powiedzmy, wybrakowana. Myślę, że jak mi się uda uzyskać taki efekt, to wszystko będzie miało super klimat.
Co do dekoracji, użyję tutaj jedynie drewna. Korzenie, które mają za zadanie odseparować poszczególne plany. Chciałem, aby przeskoki pomiędzy nimi były jak największe. Stąd też dość mocne zbocza. Zbiornik ma tylko 25 litrów, a chcę, żeby dawał złudzenie znacznie większego. Niestety skończył mi się piasek, który używałem do kilku poprzednich zbiorników. A ten, który kupiłem i użyłem tutaj, jest dużo drobniejszy i nie wygląda już tak ładnie. No nic, trudno. Będę jeszcze się rozglądał za tamtym poprzednim. Jeżeli uda mi się go dostać, to po całości go jeszcze podsypę. Jak już wspomniałem, rośliny, które posiadam, są wszystkie z laboratorium 313. W zbiorniku na pierwszy plan pójdzie micrachemanrum montecarlo. Rośliny na pudełkach są oznaczone według stopnia trudności uprawy wzrostu, sugerowanego planu oraz tempa wzrostu. Przed ich użyciem należy je przepłukać z pożywki, w której były hodowane. W tym celu rośliny najlepiej wykąpać po prostu w chłodnej wodzie. Żel powinien się rozpuścić. Po przepłukaniu pozostaje rozdzielenie wszystkiego na mniejsze porcje i posadzenie. Rośliny in vitro mają to do siebie, że w małym pudełku jest dość sporo sadzonek. Co do aranżacji, to do końca nie mogłem się zdecydować, jakich korzeni użyć i w jakich ilościach, tak aby nie przesadzić z całością. To nie sztuka nawrzucać drewna byle jak. W trakcie sadzenia zmieniałem wszystko kilkukrotnie, aż w końcu uzyskałem zadowalający mnie efekt. Ciekaw jestem, czy Wam również się podoba. Czy może dalibyście coś inaczej? Tak jak mówiłem wcześniej, drewno ma na celu odseparować poszczególne plany. Na pierwszym micrachemanrum montecarlo, na drugim planie trochę cięższa w uprawie, w sumie najtrudniejsza z tych roślin, które tutaj polecam, alternathera mini. Trzeci plan znowuż zajmą dwie rośliny. W górnej części większa hygrophila corymbosa, a w niższej drobniejsza bacopa. Dodatkowo na korzeniach położyłem szczepki mchu jawajskiego. Mech na pewno przy przycinkach powpada pomiędzy inne rośliny, ale myślę, że nada to całości dodatkowego, naturalnego wyglądu. No i tak, akwarium gotowe. Docelowo ma właśnie tutaj stać. Oświetlane będzie lampką Aquaela o mocy 5 W. Zbiornik startuje metodą suchego startu. Poczekam, aż pierwszy plan trochę powiąże ten piasek. Obawiam się, że teraz po zalaniu całości mógłby się zsunąć za bardzo na dół i popsuć ten efekt, który chciałem uzyskać. Dajcie znać, jak Wam się zbiornik podoba. Ciekaw też jestem Waszego zdania na temat roślin właśnie z hodowli in vitro. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, Tyrril.